Jak kapłan chodził do szkoły muzycznej i miał egzamin z kształcenia słuchu, ale że zaczął chodzić do szkoły muzycznej w liceum.
Ma ktoś prawo jazdy?
Ja mam nieważne.
Ale...
A o co chodzi?
No?
Masz?
Nie? Nikt nie ma?
No ja mam.
Trzeźwy jesteś?
Trzeźwy jestem, od 2 dni nie
No musi ktoś przejechać tam. Bo tam policja stoi, nie? Ja nie otworzę okna i nie chuchnę mu. No przecież wypiliśmy piwo.
Ale jakbyśmy go pchali.
Albo ten, wnieśli. <laughs> Wnieśli.
Jeśli to ja może wymiękam, ale pchać się jeszcze mogę.
Aha.
No tak, no. I wezmę auto, pojadę. Pojedziemy.
Ale to tak, słuchaj, Maki, tak jeśli chodzi o dowcipy o TSA, to generalnie nie jest dowcip o TSA, ale można zrobić z niego dowcip o TSA, nie?
Pojedziemy, no. Tak.
Idzie sobie piekarczyk przez targ warzywny, nie?
Ale coś zagadał o scenerii, no dobrze, niech będzie.
No idzie sobie, nie?
No, no.
Piekarczyk, nie? I <clears throat> patrzy, leży sobie cytryna, nie? I mówi, a co ty jesteś cytryna? A ona mówi, tak, ja jestem cytryna, która i lubi mnie cała rodzina, nie? Nic, piekarczyk sobie dalej idzie, patrzy, kiwi.
No cześć, i idziecie już?
A ty jesteś co za owoc? A ja jestem kiwi, które świat zadziwia, nie?
No dobra, to wszystko jasne.
Piekarczyk się zdziwił, poszedł dalej i patrzy, a tam leży jeszcze jakiś inny owoc, nie?
Są już
I mówi, a ty jak się nazywasz?
Są już Nowaryckiego to
A ja jestem marakuja i nie wiem, co mam powiedzieć. To takie o tym, o TSA.
Powinienem wyjąć telefon i komentarz kapłona, jak mu wysłałem jakiś dowcip. To wziął tak, odpisałem tak, wcale nie śmieszne.
Moment, Anna przyjdzie, to zajdę.
Nie śmieszne.
Nie dobry. Jest okej.
Pamiętam.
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 Pamiętasz? Tak będę przypominać.
Kapłon jak chodził do szkoły muzycznej, liceum, jak był, to chodził na kształcenie słuchu z takimi maluchami.
To jest, znaczy pieski mają fajne.
I najfajniejsze było, że on, chłopak tam 18-letni, chodził z takimi maluchami, jak oni dostali jedynkę, to płakali prawie, on tak stał i poszedł do tej kobitki i mówi tak, pani jakoś tam, wiesz Marek, przyjdź na koniec semestru, zdasz i będzie git. I opowiadał mi o egzaminie kształcenia słuchu. Egzamin wyglądał tak. Raz przyszedł nieprzygotowany kompletnie i on wygląda tak egzamin. Kto chodzi do szkoły muzycznej?
No ja, można tak powiedzieć, no.
Ty? A dziewczyny, tak? Wiesz, o co chodzi. Akordy i masz ile dźwięków jest w akordzie, jak No i stał Marek i kobieta mu pan, a może pan jeszcze...
No.
Nie, i mówi, no Marek, co to jest? A mogę jeszcze prosić raz?
Telefon do przyjaciela?
A może jeszcze raz? Pan. No Marek, no co to jest? Pan. A. Nie nauczyłem się, ale będę strzelał. Fortepian. I w tym momencie była klapa prawie na stół i kapłon miał zdawać po wakacjach, ale już nie zdał, bo przyjechał do Jarocina.
Już nie potrzebował, tak?
I po Jarocinie już nie wrócił. Tak jak Jasiu, w ogóle jaka to historia była. Oni przyjechali, zdecydowanie mówimy o 81 roku.
Domyślam się, to 81 rok, tak?
Zresztą w ogóle akcja taka, oni przyjechali tutaj, zagrali w Joku koncert i Kapłon z Niekraszem wrócili na egzaminy. Właśnie Kapłonik do szkoły muzycznej, a Jasiu na pierwszym roku Politechniki Opolskiej. Miał jakieś tam maszyny i coś tam. I zdali ładnie i przyjechali sobie z powrotem. I niestety przez TSA nie skończyli. Fajnie.
No mieli do wyboru.
Nie? Źle wybrali. Trudno. No i co?
A mieli papier w tym w szufladzie, nie?
Przemas robimy? Co? Coś bierzecie od nas?
A są inne takie koszulki?
Jesteście zaopatrzeni? Czy coś tam, czy coś, bo jak coś, to
Tylko te.
Proszę, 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 proszę.
chcemy się spinać. Cześć, witam.
Proszę, proszę.
Hej.
Proszę, proszę, cześć. Cześć.
Witam. O, koszulki nowe.
Cześć, wiesz?
O.
Hello, cześć.
Które pokolenie rok to panów trzecie?
To są prawie że takie same, tylko w innej wersji kolorystycznej, tak?
No ja nie wiem. 33. Nie.
Przemo, a jakby tam tym samochodem stanąć tam gdzieś w pobliżu tej bramy i sprzedawać?
Już załatwiliśmy na stoisku wstawimy.
W środku?
W środku na terenie.
Nie, dlatego jak chcecie kupić coś, to po prostu
Facet weźmie.
I co, można brać, czy jak?
tu jest jakby taniej, on sobie dorzuci, wiesz.
Ja rozumiem, rozumiem.